Hej, witam was w dzisiejszym odcinku z przygód Billa. Dzisiaj będę kontynuował robienie fabuły w Nordii. Już tam nie pamiętam, co konkretnie w tym odcinku jest, więc nie powiem, co jest wcześniej, ale mogę komentować, co jest na bieżąco. Tutaj zacząłem od questu Ciepło-Zimno, zakończenia jego. Musiałem go wcześniej przegapić, więc teraz musiałem go skończyć. Tutaj w końcu będę mógł mieć ten teleport na skróty. Jak teleport to, to zwykle to też ma być jakiś skrót. Teraz Jaherę chcą wrzucić do ognia, ale ogień ją ratuje. Tutaj w sumie nawet nie wiem, co komentować. Ogień jej nie dał zabić tej Jahery, ja będę musiał wziąć ciepło kamieniem, znaczy ziemniakiem niezłomnym kartoflem dokładnie. Będę musiał przejść przez mostek i będę brał ciepło. W początku miałem problemy, myślałem, że mam po prostu podejść, a to mam wziąć kartofla i samo się weźmie. Wziąłem, użyłem właśnie kartofla, nagrzał się. I można powiedzieć, że quest mam już prawie skończony, będę musiał tylko wrócić jeszcze do Azarath. Tutaj właśnie teleport uruchomiłem, który według mnie powinien być już dużo wcześniej uruchomiony, bo chyba z kilka minut się idzie tą trasą, a kilkukrotnie trzeba nią przejść, żeby wykonać questy. Teraz nawet nie szedłem drogą okrężną, tylko na skróty. Po drodze patrzyłem, czy nie ma gdzieś kobaltu. Przy okazji zbieram, kiedyś może go użyję do czegoś. No teraz wróciłem do Azarath, do, dokładnie do Lucjana. Oddałem mu kartofla i portal się odmroził, a z niego wychodzą, wchodzi kilka postaci. I w końcu nie będę mógł normalnie kupić mikstury w Azarath. Chociaż tak dla mnie to nigdy nie było problemem, bo jak nie miałem mikstur, to po prostu kupowałem inną postacią i przerzucałem przez depozyt. A teraz mogę jeszcze zająć się trującymi źródłami. W tej sprawie idę do chyba tak, do Hemela. On mi zleca quest, dokładnie sam go sobie zlecam, on tylko mówi tam coś tam, nawet nie wiem co, bo nie czytam tego w ogóle, co oni tam mówią. Mi się nie chce. Ale wiem, że muszę iść do życiodajnych źródeł i wejść na górę. Tutaj jeszcze przy okazji zebrałem jeden lotos, bo wiedziałem, że potem mi się do questa przyda, a chciałem mieć parzystą, licz parzystą liczbę podzieloną przez pięć. Ale niestety miałem wcześniej już nieparzystą, więc po questie jednym ciągle miał liczbę nieparzystą. Tutaj zebrałem wycieraczkę, żeby móc tam wejść na górę. Drugą wycieraczkę było można też znaleźć w, w domu drwali w Białym Lesie. Ale ja tutaj wolałem blisko, szkoda energii. Już główną postacią się teleportowałem tam daleko, żeby wziąć tę tą wycieraczkę. Tutaj już nie będę energii marnował. Teraz beczkę muszę wyjąć. To ja miałem z nią lekki problem, nie wiedziałem, jak mam stanąć ją i wyrzucić. Ale w końcu zrozumiałem, jak to mam pchać i ją wypychałem powoli.
Kilka śnieżek bezużytecznie wyrzuciłem, bo nic się nie stało, źle stałem. Ale w końcu zrozumiałem, że tak mam teraz tutaj stanąć, rzucić śnieżką i zaraz będę mógł wyciągać no, po prostu. Wyciągać i skończyć ten quest. Quest, który mogłem już dawno temu zrobić, tylko że nie, nie poszedłem do Zonriego, żeby ten quest zakończyć. Beczka wyjęta, mogę wracać, odebrać nagrodę. No i teraz pozostało wrócić, odebrać nagrodę od Hemela. Teraz znowu nie wiem co, nie wiem co mam komentować. To jeszcze sprawdziłem, czy na pewno źródła działają. I działają, wszystko jest dobrze. Mogę wrócić odebrać nagrodę. Nagrodę odbieram, a w nagrodę dostaję... Zaraz powiem, co dostaję. Polarną kurtkę. To może mi się przyda, jak kiedyś będę chciał zrobić sobie plus siedem lub plus osiem. Teraz jeszcze quest z duchem. Quest, w którym się trochę biega pomiędzy Nordią a Azarath. To jest duch, można znaleźć chyba po osiemnastej ten quest może dopiero wykonać. Między osiemnastą a szóstą, z tego co pamiętam. To porozmawiałem z duchem i teraz idę do opata. Opata o to spytać. I teraz, z tego co pamiętam, muszę ducha znaleźć koło Azarath. Koło domu Wespazjana albo kogo tam on jest. I jest tutaj duch, rozmawiam z nim. On jakieś tam historię mi opowiada, nawet nie wiem, nie znam szczegółów. Tylko tyle, co z solucji pamiętam, jak, jak robiłem tą fabułę. Teraz muszę pójść po jego list, żeby zanieść go do Nordii, do jego narzeczonej, czy kogoś takiego, do jego pierwszej miłości, czy coś takiego. Nie, nie wiem tego dokładnie, kto to jest. Znalazłem ten list. No i teraz właśnie idę. To jest Lilia dokładnie, sprzedawczyni zdolności. Oddałem dla niej list, mówię, opowiadam dla niej o tym wszystkim. Ukochany, tak to był ukochany dokładnie. Teraz przeczytałem szybko. Wracam do ducha. Duch się coś tam okazuje, coś zrobił złego, nie wiem nawet co, bo nie czytałem, tak jak wcześniej mówiłem. Ale coś złego zrobił, że nasza postać się zdenerwowała. I nasza postać zdecydowała powiedzieć o tym Lilię. Więc tak, że muszę do niej wrócić, żeby ją o tym powiadomić. Zaraz też przy okazji mogę wejść do zjazdu pod Orłem, do którego wcześniej nie dało się wejść, i otworzyć tutaj skrzyneczkę. Nie czytam, co te postacie mówią, bo to czytam na głównej postaci, to pewnie was nawet nie interesuje, co one mówią. Teraz wracam, odbieram nagrodę. Dokładnie trochę golda i doświadczenie. I teraz jeszcze przy okazji zaczynam quest z Dianą i Adrianem, z Zamiecią. Czy nie Zamiecią, to z małże... Nie wiem, jak ten quest w ogóle opisać. No i zaczynam ten quest. W takim początku muszę odwiedzić ich. Teraz jeszcze próbowałem zacząć quest z władzą ponad wszystko. Musiałem podejść dwa razy do tych złoczyńców. Tutaj samemu sobie z tym nie poradziłem. Kilka osób mi pomogło, żeby to zrobić. Bo sam nie wiedziałem w ogóle, jak mam zacząć, po prostu podchodziłem do Porfira i mi to nie wychodziło.
W końcu się udało. Wygonili pijaczynę. Oczywiście błąd jest M F O. Tekst został w złym miejscu. Teraz jeszcze z nim rozmawiam. Teraz ten quest robię, bo go przez kilka dni będę musiał robić. Wolę zacząć go wcześniej. No właśnie, tutaj muszę znowu czekać następny, na następny dzień.